Siemka ludziska, w kolejnym odcinku z seryjki Wiking Minecraft. W dzisiejszym odcinku e, pokażemy mały porcik, który zbudowałem tam w mieście. Znaczy nie taki mały, ale dość spory port tam w mieście. E, szału nie ma, ale e, jakoś tutaj chyba się to fajnie prezentuje. Zaczynamy od kopalni, bo chciałem wam powiedzieć, że tutaj powiększyłem terenik w kopalni. E, o, e, I tutaj mniej więcej tak ten terenik będzie w kopalni wyglądał. Jeszcze zobaczymy, możliwe tak, albo trochę go powiększę, zobaczymy. E, będę jakoś tutaj mur robił, może tutaj jeszcze to e, zetnę, żeby było gdzieś dotąd, żeby było trochę większe. E, ale zobaczymy. E, tutaj tak się na razie prezentuje, w kopalni się nic nie pozmieniało. E, jeśli chodzi o farmę, to dodałem sobie farmę grzybów. E, dwa rodzaje grzybów, e, bo ostatnio w odcinku byliśmy na... Kilka odcinków wstecz byliśmy na, na podróży. O kurde ty, ale zgromadzenie tutaj, no chodź, no chodźcie. Ale tutaj zgromadzenie, moi drodzy. Idą, idą. E, byliśmy na podróży tutaj. Dobra. O nie, dobra. Dobra, ty, no ty gnido, no. Okej, no. I zajebiście. No, no. Ach, ta myszka, no. Dobra. Okej. Okay. I chyba będę musiał iść do kopalni. E, tutaj. Dobra, żeby ten teren wyrównać. Mm, czekajcie, to sobie... Kurde, blaszka, no. Ja pierdzielę, no. Tak to jest, moi drodzy. Ale zrobiłem ogólnie... Yy, tam jest jeszcze jeden. Nawet dwa, ty, trzy. Nie, nie, dobra. Ja się sam przyjdę innym razem może jednak. Yy, tutaj. Bo będę musiał ich poza, pozabijać. Yy, idzie noc, więc tutaj się pójdziemy spać. A, jeszcze nie mogę, dobra. Ale jest farma grzybów ogólnie. I mamy dwa rodzaje. Dobra. Trzeba go jakoś ich wywabić. Jeb mi snajper, dobra. Okej. Dobra. O, nie, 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 nie tu, nie tu. O. Teraz tutaj tak. Dobra. Okej, ty. Dobra. Daj mi jedzonko, o. Dobra.
No i ty. Dobra, dzięki. I czy to już będą wszyscy tutaj? E, moi drodzy. Jeszcze jeden creeper, ty. Dobra, tutaj jakoś się i z jednym damy radę. Okej, widzicie. Dobra, widzieliście. Tutaj też e, mamy farmę grzybków, tylko będę musiał jakoś jeszcze tutaj potem pozabijać tych wszystkich. E, to się potem ogarnie tutaj. Mm. Oś, o. Tak. Teraz pójdziemy spać i pójdę wam pokazać ten port, który zbudowałem. E, szału w nim nie ma, ale jako takoś wygląda w miarę fajnie. E, w miarę pasuje tutaj do całego to, to ogólnie zabudowania tam. Więc też, też jakoś w miarę tutaj staram się sensownie to e, zrobić, żeby ten port pasował też e, pod wioskę, tak? Tych wikingów na ich możliwości. E, wikingowie nie mieli tutaj aż tak wyspecjalizowanych portów tutaj. E, po prostu takie pomosty i takie inne rzeczy. E, zbudowałem też takie dwa pomniejsze magazyny, jeśli chodzi o port. O port. No, takie dwa malusieńkie budynki, które są jako magazyny portowe, żeby jak przyjedzie towar, to żeby był gdzie go przechowywać tutaj, żeby zanim go się rozlokuje po, po mieście. I ogólnie wioska już tutaj fajnie przybiera kształty, duże kształty miasta. E, moi drodzy, jest tu centrum e, i duże obrzeża. E, doszło kilka nowych budynków mieszkalnych, w których można już normalnie mieszkać. E, tutaj to już całkowicie skończyłem tą karczmę. E, widzicie, wioska tutaj już się rozpanoszyła. Z tej strony widzieliście kawałek urywek innej budowli, ale to zaraz z czasem. E, tutaj wam pokażę. Pierw przejdziemy sobie tutaj, e, bo zmieniłem tutaj to, e, te dwa stragany. E, oni byli bardziej po środku wcześniej, teraz są po bokach, żeby tu było przejście, główną ulica. Dodane dwa budynki. I tutaj już wchodzimy na port, moi drodzy. Widzicie, port jest tutaj. To jest cały port ogólnie, od tej, od tej kratki to już jest sam port. E, tutaj dodane też jeszcze budynki, widzicie. Ale to zaraz. E, wchodząc na porcik, mamy tutaj bardziej statek handlowy. Główny tutaj pomościk. Po bokach dwa kolejne pomościki z mniejszymi statkami. Tam są bardziej, po bokach są statki wojenne. Tutaj tak to miałem wziąć, kurde, no nie wziąłem, żeby wam to pokazać z góry, dobra. Może innym razem.
E, tutaj jest magazyn. Magazyn tak wygląda, że tutaj siedzi pan magazynowy i rozdziela, gdzie co ma być. Tutaj taki mały magazyn towarowy z lufcikiem. Nie ma tutaj ogniska, bo nie chcę, żeby coś się zapaliło. Mamy te lampiony. Tu też. E, I tutaj też dwa lampiony. Tak wygląda jeden magazyn. E, drugi magazyn. Zaraz tam to wam pokażę. Tutaj wszystko. E, tutaj drugi magazyn wygląda ident tak samo jak ten pierwszy. E, moi drodzy. Tutaj. Więc tutaj zbytnio szału nie ma. E, I teraz tak. Pierwszy statek taki większy, z którym miałem, miałem nie miałem aż tak problemu chyba. Znaczy był problem z tutaj pod tym pomieszczeniem i co z tego mi to tutaj dało teraz. Dobra. E, bo pod tym pomieszczeniami, pod tym jest e, pomieszczenie. Tutaj są miejsca dla wioślarzy, wiadomo. Trzy, trzech wioślarzów i machają tym. Wiosłem nie dałem, bo jakoś nie miałem, nie miałem pomysłu, żeby to zimprowizować. Tutaj jest tak cały wygląda na powierzchni. E, pod spodem nie ma kajut ani nic. Po prostu e, skrzynki na towary. Tutaj e, na różnego rodzaju towary wszelkie różnej maści. Zależy w jakich regionach są. E, tutaj. Tu można też po prostu, niektórzy mają, mogą spać, odpocząć, bo jest w miarę dużo miejsca. Więc tak wygląda e, tutaj pierwszy statek. Tak mi akurat wpaszło. Akurat takie kolory, bo tak miałem najwięcej owiec, więc wziąłem takie e, te kolory masztu. Tak to chyba się nazywa. E, po bokach przy tych bocznych są takie mniejsze e, łódki bardziej. E, bardziej takie małe łódki dla po prostu zwykłych rybaków tutaj gdzieś po blisku e, po, po podróżować, połowić ryby gdzieś na większym morzu. E, tutaj e, dwie, tam też są dwie. E, tutaj teraz taki bardziej statek wojenny. E, tutaj trochę dłuższy od tamtego chyba. E, tutaj nie ma e, nic pod spodem, po prostu zwykły statek wojenny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć miejsc siedzących po dwie osoby, czyli sześć razy dwanaście osób, dwadzieścia cztery tutaj wioślarzy. Może być plus załoga tam ileś. Więc tak to wygląda. Taki zwykły stateczek e, wojenny. Smukły. Pod spodem tak wygląda. Tutaj. Taki fajny.
E, I teraz jeszcze pokażę tam, tam dno tamtego statku e, handlowego. I tutaj pokażę wam tamten statek, bo w sumie tamten statek wygląda tak, tak samo. E, lecz jest tutaj łuk, bo to imitacja po prostu, e, <laughs> że niby on płynie. Tak wygląda tutaj dno tego statku. Więc no tutaj widzicie, tak to wszystko wygląda. E, e, tutaj statek tamten wygląda tak samo, e, moi drodzy. Mm, więc nie ma co tutaj szału pokazywać, zaraz wam to opowiem. E, tutaj zwykły statek jak każdy inny, znaczy jak tamten, więc szału nie ma. A jeśli chodzi o tą wieżę, to jest to po prostu taka zwykła wojskowa wieża strażnicza tutaj, bo nie miałem pomysłu, co tutaj wstawić, a o, zwykła z lampionem, zwykła wieża strażnicza, której, o której widać bardzo dużo. Tutaj to miasto tak wygląda. Byli dodane tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem budynków, z drugiej strony też siedem. Jest to symetryczne, więc... Ajajajajajaj. Jest to symetryczne, druga wieża wygląda tak samo. Po prostu nie miałem co tutaj wstawić, budynek by się jakoś źle tu, budynek mieszkalny by się źle tu prezentował, więc postanowiłem dupnąć tutaj sobie wieżę e, wojskową, obserwacyjną, żeby było e, tutaj obserwacja na cały teren portu. E, z drugiej strony wygląda to tak samo, taka sama wieża, więc tutaj też jakoś spektakular, spektakularnej, e, spektakularnej wizji nie ma. Może jeszcze w przyszłości ten port się rozbuduje, e, na przykład tutaj. E, tutaj na razie będę do tego to robił, e, ziemia będzie, będę równał teren e, dotąd, bo tutaj już woda w sumie niepotrzebna, ale tutaj mogę to wyrównać. Tutaj, że zamiast wody będzie dirt. I z drugiej strony będzie tak samo i będę jakoś to rozszerzał też na boki, te miasto, e, może przy okazji port, zobaczymy. I na razie tak to się prezentuje tutaj wszystko, wszystkie budynki są tutaj mieszkalne, gotowe do zamieszkania. E, będę musiał w końcu podliczyć te wszystkie budynki tutaj i policzyć, ile tutaj jest w ogóle, ile, ile jest tutaj osób do zamieszkania. Tak, jeszcze tutaj też, e, moi drodzy, tu też dwa, dwa budynki w kolejce, z drugiej strony tak samo, nawet trzy, cztery nawet. I tutaj będzie, no możliwe, że na boki też jakoś się to będzie rozprzestrzeniało.
E, na razie i co? Na razie to na tyle w sumie. Jeśli chodzi o ten odcinek, pokazałem wam port. E, tutaj to, to chciałem. E, piszcie w komentarzach, jak wam się port podoba. A i właśnie <laughs> zlikwidowałem zlikwidowałem już tutaj to gówno w tej budce, w której e, mieszkałem. Jak mogliście zauważyć, teraz mi się przypomniało, moi drodzy. Więc co, no taki krótki odcinek, bo pokazywałem, co tutaj zbudowałem, więc e, tutaj poprzenosiłem na przykład tory. E, tutaj mam już tyle miedzi. E, będę musiał poprzetapiać to tutaj. Będę musiał po węgiel. E, dużo rzeczy przeniosłem do magazynu w kopalni. Tam jest też dużo rzeczy przetransportowane, moi drodzy. I tam chyba będzie główny magazyn na razie. Z wszystkimi rzeczami, które tutaj przyjdą. E, I co? Tak to by wyglądało na dzisiaj. E, będę was aktualizował, z, bo teraz nie wiem, co tak w sumie e, głównie będę robił. Bo tutaj te takie główne punkty już chyba zbudowałem. Teraz będę po prostu e, powiększał miasto. Tak, bo jakichś głównych budynków nie mam do budowy. Więc będę rozbudowywał po prostu miasto, budynki mieszkalne. Jak, jak tutaj po prostu sobie rozbuduję w jakimś stopniu miasto, to wam ogólnie o tym powiem, że jak będą jakieś na przykład duże zmiany, to zrobię taki film, bo pokażę największe zmiany, tutaj zmiany na świecie na pewno. E, a na razie to na tyle w sumie. Teraz też będę ulepszał wioskę, e, rozszerzał ją, farmę będę ulepszał. Tartak może w końcu ulepszę e, tutaj, no, bo by się przydał. Wyrównać tam w końcu teren, bo tak jak to zrobiłem, to tak to stoi e, tutaj i nic się tam nie zmienia. I co? No i na razie tutaj to na tyle. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby na bieżąco z filmami. Daj komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.